Witam was! Ja jestem Alcatraz a to pierwszy odcinek naszej znaczy nowej serii zagrajmy w Half Life 2. Tak, znowu gra z dwójeczką, bo pierwsza nie chce się otworzyć. Otworzyć Od, tak. Yy, zanim zaczniemy nową grę, yy, co ja chcę wam powiedzieć. Nie pamiętam, zaczynamy nową grę. Tak, tutaj zanim się wczyta, mam nadzieję, że. Tym razem w tym let's playu uda mi się mówić do Was trochę więcej, ponieważ tą grę znam dość dobrze, znam kilka ciekawostek na ten temat i, i mam nadzieję, że będę mógł się z wami, z, z wami nimi podzielić. Tak, a zaraz zaczynamy grę. Half Life 2. Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine. Not that I wish to imply you have been sleeping on the job. No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until... Well, let's just say your hour has come again. the right man in the wrong place can make all the difference in the world. so wake up, mr. freeman. wake up and smell the ashes. i didn't see you get on. No, <laughs> także, tamten koleś to jest jakaś nadnaturalna istota, która pojawia się w trakcie całego naszego grania w tą grę. Od Half-Life 1 teraz, aż po to, co jest na końcu. Eee...

Dobra, coś tu się dzieje. Ja na chwilę znowu za... Dobrze. Tutaj będę mniej trochę mówił, ponieważ jest... E, e, to wszystko... E, bo tutaj jest przywitanie i zawiązanie całej fabuły.

I've been working undercover with civil protection. I can't take too long or they'll get suspicious. I'm way behind on my beating quota. Yes, Barney, what is it? I'm in the middle of a critical test. Sorry, Doc, but look who's here. Great Scott! Gordon Freeman! No I Expected more warning. Yeah, you and me both, Doc. He was about to board the express to Nova Prospect. Well, Barney, what do you intend? I'm thinking, I'm thinking. Alex is around here somewhere. She would have a better idea how to get him here. Well, as long as he stays away from checkpoints, we should be okay. Listen, I gotta go, Doc. We're taking enough chances as it is. Very well. And uh, Gordon, good to see you. Okay, Gordon. You're gonna have to make your own way to Dr. Kleiner's lab. Oh man, that's what I was afraid of. Get in here, Gordon, before you blow my cover. Okay, dobra. Okej. Okay. O, zamortyzowało nam upadek. Dobrze. Idziemy. U mnie tutaj na dworzu właśnie teraz pada deszcz. Jest yy, nieprzyjemna atmosfera. Ale wracając do samej gry. Yy. Postać Jimena. Na samym początku. Eee, dobra, już podnoszę. Um, tak, nie będziemy go słuchać, bo tu jest dużo naprawdę rzeczy, które można posłuchać i się dowiedzieć. Ale to trzeba grać samemu. Mm, tak, to. O właśnie. To jest cytadela. E, cytadela. Dobrze by było, gdybym ja grał od pierwszej części. Niestety nie mogę, ponieważ gra się nie uruchamia. Jest kilka faktów, które wydarzyły się w pierwszej części gry eee, mm, I które przy, których znajomość przydałaby nam się teraz eee, Mam nadzieję, że kiedyś będę w stanie wam to pokazać I co dalej, co dalej Postać Jemena Black a, tak E, powiem Wam co nieco na temat tego, co się stało, żebyście mieli jakieś pojęcie odnośnie tego, co, do czego tu oni będą się odnosili. Tutaj trzeba przed nimi uciekać, bo oni są źli. Dobra, mam nadzieję, że oni nas nie złapią tutaj. Tu jest zawalone. Dobra, trzeba uciekać. O, czy tu już biegnął z tymi pałami takimi? Dobra, idziemy na dach Biegniemy, uciekamy Black Mesa Black Mesa to był ośrodek badawczy W którym pracował Gordon Freeman Czyli nasz bohater <coughs> Którym sterujemy On w pierwszej części Half-Life'a właśnie Rozgrywa się w Black Mesa nie tu, Mo Jezu. Ciekacz, uciekać. Ah. Okej, okay, dobra. Eee, I w, na początku akcji e, hal, pierwszej części Half-Life'a wydarzyło się coś nazwanego kaskadą rezonansową. Otworzyły się portale do wymiaru e, nazwanego Sen. <laughs> e, I zaczęły z niego wyłażyć potwory. He, kraby. E, no różne, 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 rakie potwory, z którymi trzeba było walczyć. Na koniec wbijamy się do sen. Rozwalamy tam co nieco. I tak dalej. Jest tu trochę. easter ojoj, ojoj, oj oj, oj, oj. uciekać. A, no, bigo, bij się A, no, What is happening? Oh, like a Dr. Freeman, I presume. Attention. We better hurry. Dobra. The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their way. Aha, <laughs> fine. Dr. Kleiner said you'd be coming this way. <laughs> I don't think it occurred to him that you might not have a map. No tak, nie mam mapy. Vance. Black Mesa. No właśnie. Sure Ona. Man, words, no tak. Freeman nie mówi dużo. Znaczy nic nie mówi właściwie. Remember him from Black Mesa? Your old administrator. <laughs> nie get my dad started on Dr. Breen. Ok. I tym oto sposobem przeszliśmy przez pierwszy rozdział. Tak. Ja tutaj się dużo nie odzywam, bo oni sporo mówią. Mówią nam o tym, co się stało, o co się być może będzie działo. A ja będę gadał już potem, jak się zabierzemy za zabijanie. Nie? Funny, you showing up on this day in particular we've been helping people escape the city on foot. It's a dangerous route to my father's lab through the old canals. today we're finally on the verge of having a better way. mm-hmm oh here symbol. Let me buy Lambda. You drink. On jest, on jest dość ważny tutaj. Oh, and by the way, nice to finally meet you. No, dobra. Oh, to jest taki mały. Opatrzcie, mamy portal. Uh -oh, all right, Dr. oh, hello, Alex. Well, uh, almost all right. Lamar has gotten out of her crate again. If I didn't know better, I'd suspect Barney of trapping and my goodness, Gordon Freeman! It really is you, isn't it? Isaac Kleiner, Equina. Bit of a troublemaker, isn't he? We owe a great deal to Doctor Freeman, even if trouble does tend to follow in his wake. No, to prawda. I must say, Gordon, you come at a very opportune time. Alex has just installed the final piece for our resurrected teleport. I can't take any credit for the breakthrough, Doctor. Nonsense. Your talents surpass your lovely. <laughs> Let's just see if this thing works, okay? Well, is he here? There you are. No, try You stirred up the hive. We can't keep him here long, Doc. It'll jeopardize everything we've worked for. Don't worry, he's coming with me. That's right, Barney. This is a red letter day. Doc. We'll inaugurate the new teleport with a double transmission. You mean it's working, for real this time? Because I still have nightmares about that cat. No, no, there's nothing to be nervous what about. Cat? We've made major strides since then. Major strides. What cat? Doc, since he's not taking the streets, you might as well get him out of his civvies. What? Oh dear, you're right. I almost forgot. Barney, I'll give you the honor. Huh. I've got to get back on my ship, But okay.

Get that thing away from me, yeah, my pet. Ah, vitamins. H E V. Those are quite fragile. Oh fie! It'll be another week before I can coax her out there. Yeah, longer for London. Ah, do she want Well, Gordon, I see your H E V suit still fits you like a glove. At least the glove parts do.

Teleport. Gordon why don't you position yourself near the panel over there and wait for my word Dobra Are you there? Yes yes Eli bit of a hold up on this end You'll never guess who found his way into our lab this morning that's not who I think it is, Indeed it is, and it's our intention to send him packing straight away in the company of your lovely daughter. Dobra. Are you ready for us, Dad? We're all set on this end. Then let's Dobra. do it. let portal portal. the massless field flux should self-limit and I've clamped the manifold parameters to CY base and LT orbifold, Hilbert inclusive. Conditions could hardly be more ideal. That's what you said last time.

Dobrze. Right, you. Are. Speak to you again in a few moments. Good job, Gordon. Throwing that switch and all, I can see your MIT education really pays for itself. All right, Barney. Your turn. Gee, thanks. Gordon, as soon as you're in position, we'll send you to Eli's. And a moment too soon. Ah. Excellent. Initializing. In three, two, one.

No no, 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 no. Gdzie? Gdzie? Aaaa! Co to było? Och. O nie, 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 tych panów nie robimy. Uciekać stąd trzeba O wreszcie. O, właśnie widzieliśmy nieudaną próbę teleportacji. Niestety. Co się dzieje? Oho. Oho. Coś się sypie z nim. full alert. Get out of City 17 as fast as you can, Gordon. Take the old canals, right? They'll get Eli's lab. It's a dangerous route, but there's a whole network of refugees and they'll help you if they can. I'd come with you, but I gotta look after Dr. Kleiner. Oh, before I forget, I think you dropped this back in Black Mesa. Good luck out there, buddy. You're gonna need it. No, the situation has changed a bit. A i bierzemy się za rozwałkę. O, tak? Rozwalamy wszystko, rozwalamy Uciekać. A. Uciekliśmy przed pociągiem. Ciekawe. Zaraz mnie zabiją. O, oh, świetnie. Wreszcie. Wczytywanie. No. I się zaczyna akcja. Droga przez kanały. Tak, to jest już trzeci rozdział. I będziemy go przechodzić dopiero w następnym odcinku. To był odcinek taki trochę pilotażowy, bo tutaj była przede wszystkim historia, a nie było akcji naszej z łomem. Co? Co tam było napisane? Śmierć łom? Dobra. <laughs> Nieważne, także yy, to już jest koniec tego odcinka. Skomentujcie, ocencie. Jeżeli się podobało, to nawet zasubskrybujcie. <laughs> Polećcie znajomym, się Siema.